Dawno niewidziana Cichopek przed T V P ubrana jak Chinka czikulinka. Katarzyna Cichopek od dawna umykała przed obiektywami fotoreporterów przed siedzibą T V P. Od jakiegoś czasu wraz z Maciejem Kurzajewskim opracowali specjalny proces dostarczania prezenterki pytania na śniadanie do jej samochodu. Tym razem Kasia wychodziła z porannego programu cała w skowronkach. Uwagę przykuwa jej nietypowa sukienka. Też wam się kojarzy z nawiązaniem do Chin? Katarzyna Cichopek w dobrym humorze przyłapana przed T V P. Katarzyna Cichopek może mieć powody do radości. Potężnie utarła nosa Paulinie Smaszcz, która znów zaczęła atakować ją i swojego byłego męża Macieja Kurzajewskiego. Na dodatek remont wspólnego gniazdka idzie zgodnie z planem, a niedawna komunia córki przebiegła bez większych komplikacji. Nic dziwnego, że na twarzy prezenterki pytania na śniadanie pojawił się uśmiech. Radosne wieści dla Katarzyny Cichopek. Jakby tego było mało, to Kasia została doceniona przez ekspertów i wyróżniona w prestiżowym rankingu. Kochani, pragnę podzielić się z wami moim wielkim sukcesem. W tegorocznym rankingu stu najcenniejszych marek osobistych Forbes Women Polska zajęłam czwarte miejsce. Jestem wzruszona i dumna. Z całego serca dziękuję, przede wszystkim wam, za waszą sympatię, dzięki której mogę rozwijać się nieprzerwanie od dwudziestu trzech lat, napisała na Instagramie. Dawno niewidziana Cichopek przed T V P ubrana jak Chinka czikulinka. Być może wszystko złożyło się na decyzję o zapozowaniu przed obiektywami fotoreporterów. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj sukienka Kasi Cichopek, która jest nietypowa. Rozłóżmy zatem stylizację na poszczególne elementy. Sukienka jest koloru różowego w kwiaty, zapinana na guziki dekolt w kształcie litery V z kołnierzykiem. Materiał sukienki wygląda na satynowy, długie rękawy z obniżonymi ramionami, a rękawy mają mankiety i bufiasty zakończenie. Sukienka jest obcisła i dodatkowo owinięta materiałem na wysokości bioder. Króciutka mini w falbankowym stylu, białe espedrail na koturnie, biała torebka, czarne okulary przeciwsłoneczne na złotym łańcuszku z perełkami. Podoba wam się stylizacja Kasi?